Czołem moi drodzy, witam was bardzo serdecznie na kanale Gostek od Komiksów. No powiem wam, że niezmiernie się cieszę, bo mogę wam zaprezentować kolejny zeszyt Wydziału Siódmego. Dostaliśmy już trzeci zeszyt specjalny z tej serii. No, nie ukrywam, że jest to jedna z moich ulubionych serii komiksowych wydawanych w Polsce. Zanim przejdę do omawiania Sztormu, to co nieco opowiem o samym wydziale dla osób, które może nie kojarzą, z czym się je ta seria. Tak jak wspomniałem, jest to polska seria komiksowa wydawana przez Ongrysa. Malutkie, króciutkie zeszytówki, które czyta się w sam raz na raz. Od samego początku za sterami tej serii odpowiada Kontny i Turek. Do każdego zeszytu dobierają sobie innego rysownika, co według mnie nadaje z jednej strony świeżości, z drugiej strony podkreśla, że mamy do czynienia z odrębnymi historiami. I tak o co chodzi w Wydziale Siódmym? Przenosimy się do okresu P R L-u, mamy do czynienia z tajną jednostką milicji obywatelskiej, która ma za zadanie walczyć z siłami paranormalnymi. Można powiedzieć, że to jest takie połączenie P R L-u i z Archiwum X, które popularne było w latach dziewięćdziesiątych. Sam zresztą też yy, oglądałem i ta popularność pochłonęła mnie, no, tego nie ukrywam. I tak, moi drodzy, wydziałowi niestraszne są różnego rodzaju diabelstw, diabelstwa, duchy, wampiry, wilkołaki czy inne siły nadnaturalne. I tak doczekaliśmy się dziesięciu zeszytów, które opowiadają nam historię wydziału oraz dwa numery specjalne. Pierwszy z nich opowiada o jednej z agentek wydziału, o Helenie. Poznajemy jej solową przygodę. Drugi zeszyt specjalny opowiada o luźnych, niezwiązanych ze sobą historiach z uniwersum wydziału, które nawiązują do różnych postaci czy zjawisk, które mamy do czynienia w tej serii komiksowej. Bardzo fajny zeszyt, ale do poczytania dopiero po tym, jak zaznajomimy się z Wydziałem Siódmym. I w końcu przechodzimy do Sztormu. Sztorm wraca, mm, można powiedzieć, do motywów z pierwszego e, zeszytu specjalnego, czyli do opisu solowych, do solowych opisów e, przygód jednego z członków wydziału. Tym razem głównym bohaterem jest Dominikanin Jakub Lange. Rozpoczynamy od lat pięćdziesiątych ubiegłego wieku. Wspomniany Dominikanin podróżuje po świecie, szukając tajemnicy zmartwychwstań i podróżuje po wielu, wielu krajach. Nowy Jork, Indie, Nepal. W każdym z nich przeżywa oddzielną przygodę i uczy się czegoś nowego. W końcu przychodzi ten czas, rok pięćdziesiąty czwarty, gdzie postanawia wrócić do Polski. Udaje mu się dostać na statek Batory i wraz z załogą płynie do ojczystego kraju. Dowiaduje się, że oprócz nich na statek została przyjęta pewna rodzina, polska rodzina, która uciekła za granicę w momencie, wiecie, zawieruchy historycznej. No i wiozą trumnę, bowiem okazało się, że ich ojciec zmarł i chcą go pochować w Polsce. Jednak, moi drodzy, okazuje się, że trumna będzie skrywała pewną tajemnicę. Będzie tam pewna postać, która zapanuje nad statkiem i z którą będzie musiał się zmierzyć Dominikanin Jakub Lange. I myślę, że na tym etapie skończę, jeżeli chodzi o fabułę. Jak widzicie po kadrach, mamy tutaj do czynienia z kolejnym demonem, który będzie chciał pożreć niewinne dusze, zawładnąć kawałkiem rzeczywistości, którą nam serwuje Wydział Siódmy. Co mogę powiedzieć? Dostajemy kolejny mocny zeszyt z tej serii i powiem wam, że tak patrząc przez pryzmat wszystkich wydanych zeszycików, mogę powiedzieć, że Sztorm jawi się jako jeden z ciekawszych pozycji z dwóch powodów. Pierwsza to jest objętość. Chłopaki, chodzi tutaj o Kontnego i o Turka, zdecydowali się na powiększony format, pięćdziesiąt sześć stron, dzięki czemu historia została rozpisana powoli. Możemy delektować się powoli rozwijającą historią, która ze strony na stronę coraz bardziej wciąga. Dodatkowo tym razem za sterami ołówka, za sterami ołówka, <laughs> za ołówkiem, za y, warstwę graficzną odpowiada Łukasz Godlewski, znany między innymi z komiksu Malarz, i mogę powiedzieć, że świetnie został dobrany. Widać to szczególnie w momencie, kiedy pewne szaleństwo opanowało statek i podziwiamy owoce działania istoty zamkniętej w trumnie. I tak, moi drodzy, Sztorm Wydziału Siódmego łączy w sobie to, co już znaliśmy w poprzednich zeszytach. Horror, klasykę gatunku i elementy, które dobre, dobrze znane są naszym dziadkom, rodzicom, może niektórym z was, którzy dorastali w okresie P R L-u. I tak, moi drodzy, Mogę powiedzieć, że jeżeli nie znacie Wydziału Siódmego, spokojnie możecie sięgać po ten zeszyt. Jest to według mnie też bardzo fajny zabieg ze strony twórców, bo nie ukrywam, nadrobienie tej historii dziesięcio, dziesięciu zeszytów, które już zostały nam zaprezentowane, może niektóre osoby zniechęcić, a tak może sięgnąć po krótką, pięćdziesięciosześciostronicową historię i ocenić, czy ta seria jest dla niego. Osobom, które znają Wydział Siódmy, must have. Dla osób, które się zastanawiają, myślę, że to jest fajny wybór. Jeżeli Wam się spodoba, to nadganiajcie zeszyciki. Jeżeli czegoś będzie brakowało, z tego co wiem, twórcy dodrukowują, także nie bójcie się. Wydział Siódmy póki co jest dostępny. To wszystko ode mnie. Dajcie mi znać, czy czytaliście, czy będziecie chcieli sięgnąć po Wydział Siódmy. Jeżeli Wam się podoba to, co tworzę, to, co mówię, to zapraszam Was na Facebooka, Gostka od komiksów. Ym... I to wszystko. Trzymajcie się ciepło, pijcie dużo płynów, bo u mnie straszny upał i powiem szczerze, że sam chętnie bym ym, udał się w taką podróż, jaką Jakub Lange miał w komiksie. Może tak po zastanowieniu, nie wiem, czy do końca z tym pasażerem, który był w trumnie, ale jakby tak było trochę spokojniej, to nie pogardziłbym taką morską bryzą w te ciepłe dni. Nie przedłużam, uciekam. Trzymajcie się ciepło. Pa.